Władysław Stanisław Reymont, Chłopi, tom pierwszy, Jesień. Rozdział 5. Jesień szła coraz głębsza. Blade dnie wlekły się przez puste, ogłuchłe pola i przymierały w lasach coraz cichsze, coraz bledsze, niby te święte hostie w dogasających brzaskach gromnic. A co świtanie dzień wstawał leniwiej, stężały od chłodu i cały w szronach i w bolesnej cichości ziemi zamierającej. Słońce blade i ciężkie wykwitało z głębin w wiecach wron i kawek, co się zrywały gdzieś z nad zórz, leciały nisko nad polami i krakały głucho, długo, żałośnie. A za nimi biegł ostry, zimny wiatr, mącił wody stężałe, ważył resztki zieleni i rwał ostatnie liście topolom pochylonym nad drogami, że spływały cicho niby łza, krwawe łzy umarłego lata i padały ciężko na ziemię. A co świtanie, wsie budziły się coraz później, leniwiej bydło szło na paszę, ciszej skrzypiały wierzeje i ciszej brzmiały głosy przytłumione martwotą i pustką pól. I ciszej, trwożniej tętniło życie samo. A niekiedy przed chałupami albo i w polach widni byli ludzie, jak przystawali nagle i patrzyli długo w dal omroczną, siną. Albo i te rogate, potężne łby podnosiły się od traw pożółkłych i przeżuwając zwolna, zatapiały ślepia w przestrzeń daleką, daleką. I kiedy niekiedy głuchy, żałosny ryk tłukł się po pustych polach. A co świtanie mroczniej było i zimniej, i niżej dymy rozsnuwały się po nagich sadach, i więcej ptaków zlatywało do wsi i szukało schronienia po stodołach i brogach. A wrony siadały na kalenicach, to wieszały się na nagich drzewach lub krążyły nad ziemią, kracząc głucho, jakoby pieśń zimy śpiewając żałosną. Południa były słoneczne, ale tak martwe i nieme, że po szumy lasów dochodziły głuchym szmerem i bełkot rzeki rozlegał się jak łkanie bolesne. A szczątki babiego lata rwały się nie wiadomo skąd i przepadały w ostrych, zimnych cieniach chałup. A smętek konania był w tych południach cichych, na pustych drogach leżało milczenie, a w odartych z liści sadach czaiła się głęboka melancholia żałości i trwogi zarazem i często, coraz częściej niebo powlekało się burymi chmurami, że już o letnim podwieczorku musiano schodzić z pól, bo mrok ogarniał świat. Doorywano podorówki, że niektóry kładł skibę ostatnią już o gęstym mroku, a wracając do domu obzierał się jeszcze za się na rolę i żegnał ją westchnieniem do wiosny. A na przedwieczerzę często spadały deszcze, krótkie były jeszcze, ale zimne i coraz częściej przeciągały się do zmroku, do długiego jesiennego zmroku, w którym jak kwiaty złote płonęły okna chat i szkliły się kałużami puste drogi, a mokra, zimna noc tłukła się o ściany i pojękiwała w sadach.
Nawet ten bociek z przetrąconym skrzydłem, co się był ostał i którego widywano samotnie brodzącym po łąkach, przechodzić jął pod próg boryny albo i zasię na samo podwórze, gdzie mu Witek skwapliwie podrzucał na przynętę jadło. A i dziady różne coraz częściej nawiedzały wieś i te zwyczajne, proszalne, co z torbą głęboką i z pacierzem długim szły do drzwi, przeprowadzane ujadaniem piesków, a były i drugie, insze, takie, co się od miejsc świętych ciągnęły i znały Ostrą Bramę, Częstochowę i Kalwarię, a rado opowiadały długimi wieczorami, co się gdzie we świecie dzieje i jakie cuda się gdzie stały. A trafiał się niekiedy i taki, któren po cichu powiadał, że aż z ziemi świętej i takie cudeńka prawił, takie kraje znał, przez takie wielgachne morza jechał, tyla przygód doznał, że aż dziw ogarniał, słuchając pobożnie. A niejednemu i uwierzyć było trudno w to wszystko. Ale chciwie słuchał, jako że każden rad się czegoś nowego dowiedział, a i wieczory były długie i do świtu wyspać się jeszcze można było choćby i na oba boki. Hej, jesień to była późna jesień. I ani przyśpiewków, ni przykrzyków wesołych, ni tego ptaszków piłkania, ni nawoływań nie słychać było we wsi. Nic. Jeno ten wiatr pojękujący w strzechach, jeno te dżdże sypiące jakoby szkliwem po szybach i to głuche, wzmagające się co dnia bicie cepów po stodołach. Lipce martwiały równo, jako te pola okólne, co wyczerpane, szare, odarte w odpocznieniu leżały i cichości tężenia, jako te drzewiny nagie, poskręcane, żałobne, drętwiejące zwolna na długą, długą zimę. Jesień to była, rodzona matka zimy.